No, dzień dobry, dzień dobry, moje kochane rybeczki. Witam Was bardzo serdecznie w czytaniu na luty 2024 i będzie to czytanie dotyczące pracy i finansów. Zrobimy sobie krzyż celtycki i zobaczymy, co karty będą miały Wam do powiedzenia. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi. Bierzcie tylko i wyłącznie to, co jest dla Was, resztę zostawcie, a jeżeli to czytanie to kompletnie nie Wasza bajka, to sprawdźcie proszę swój ascendent, księżyc. Wenus również, kochani. Wenus wbrew pozorom jest również planetą obfitości, nie tylko miłości. Możecie również sprawdzić sobie, gdzie macie Merkury, w jakim znaku i znak właśnie ten również sprawdzić. Kochani, zachęcam oczywiście do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, z którymi naprawdę warto się zapoznać. No i co? Pamiętajcie, łapeczka w górę. Filmy miesięczne wychodzą na podstawie ilości lajków pod filmikami z poprzedniego miesiąca, więc warto zostawić łapeczkę w górę. To czytanie jest oczywiście wyjątkiem, ponieważ jest to pierwsze czytanie tego typu na kanale, więc odbyło się losowanie kolejności znaków, które mieliście okazję zobaczyć na filmiku. Jest to on w zakładce wideo. Kolejność znaków jest również rozpisana w zakładce społeczność w poście, więc zachęcam do zajrzenia tam. No i kochani, ale od przyszłego miesiąca już lecą łapeczki w górę, także zostawiajcie, zostawiajcie. Komentarze również mile widziane, subskrypcje, udostępnienia również, więc z góry Wam dziękuję za każde Wasze wsparcie. Dobra, rybeczki, lecimy. Co w tym miesiącu u Was w kategorii praca i finanse? Co będzie wyzwaniem dla Was na ten najbliższy miesiąc? Dziewiątka kielichów. Co będzie pomagać bądź przeszkadzać? Paź mieczy. Co odchodzi do przeszłości? Ósemka mieczy. Co jest podstawą tej sytuacji? Dziesiątka mieczy. Co macie w głowie, w serduszku? Diabła. Co przyniesie niedaleka przyszłość? Dziesiątkę kielichów. Super. Wasza energia, piątka mieczy, energia z zewnątrz, księżyc, nadzieje bądź obawy, śmierć i wynik bądź rada, czwórka buław. Dobrze. Na spodzie paź monet. Okej, kochani, to co? Talia dopowiadająca jest, no i lecimy. Moje drogie rybeczki, co będzie Waszym wyzwaniem na miesiąc luty? Dziewiątka kielichów, jakieś spełnienie marzeń, jakiś sukces, jakaś wygrana, jakaś obfitość, że tak powiem. Dziewiątka kielichów dla mnie jest przede wszystkim tym spełnieniem marzeń, tym zadowoleniem z życia, korzystaniem z życia, więc tutaj coś takiego będzie stanowić dla Was wyzwanie. Zaraz sobie sprawdzimy dlaczego. I co będzie pomagać bądź przeszkadzać? Kochani, tutaj wszelkiego rodzaju jakieś wiadomości, informacje, które będą napływać w Waszą stronę, ale myślę, że to, co będzie też pomagać, to jest kwestia stanięcia w prawdzie z samym sobą, ale też poszukiwanie prawdy, poszukiwanie rozwoju, edukacja. To jest, co na pewno będzie Wam tutaj pomagać. Zobaczmy najpierw tą dziewiątkę kielichów.
Paź kielichów. Dziesiątka pentakli. Ok. I trójka buław. Siła, paź buław, słońce. Ładne energie. Paź kielichów, dziesiątka pentakli, trójka buław. Siła, paź buław, słońce. Waszym marzeniem jest na pewno jakiś nowy początek, tylko zastanawiam się, w jakiej kwestii jest ten nowy początek, bo tutaj mamy tą dziesiątkę pentakli. Wygląda mi na to, kochani, że wy chcecie naprawdę wyfrunąć na jakieś swoje wody albo wyfrunąć z gniazdka, tak bym powiedziała. Więc dla części z Was może być taka sytuacja, kochani, że pracujecie dla rodziców albo właśnie w jakiejś spółce rodzinnej, która być może nie do końca jest waszym spełnieniem, która nie do końca jest tym, co kochacie robić, tym, co chcecie w życiu robić. I tu jest taka energia, żebyście chcieli pójść za głosem swojego serca i zrealizować jakieś przedsięwzięcia, które czujecie, że są wasze. No i wygląda na to, że tutaj część z was musi naprawdę wziąć sobie taką, zebrać w sobie taką siłę i odwagę do tego, żeby pójść jakąś nową drogą, drogą, która faktycznie daje wam jakieś szczęście i poczucie spełnienia. I to będzie wasz nowy początek. Tylko mam wrażenie, kochani, że tutaj się martwicie o finanse. Czy wy sobie z finansami poradzicie i to jest to, co was blokuje. Dla części z was, moi drodzy, jeżeli nie jest to kwestia jakiejś rodzinnej firmy, pracy dla rodziców i mieszkania na przykład z rodzicami, bo to może być kwestia też mieszkania z rodzicami, a niekoniecznie pracy, bo tutaj też mówimy o finansach. Może to być też taka kwestia, że macie jakiś pomysł na stworzenie właśnie jakiejś działalności, jakiejś firmy, albo, kochani, część z Was już coś takiego prowadzi i chcecie na przykład wyfrunąć na jakieś szersze wody, chcecie rozpowszechnić swoją firmę po prostu w szerszym gronie, być może wśród innych ludzi, nie wiem, na całą Polskę albo na jakiś tam świat, czy cokolwiek. I kochani, tutaj też będziecie potrzebować odwagi, żeby spróbować to tak jakby zrealizować, żeby uwierzyć w to, że to wszystko jest możliwe. Ale myślę, kochani, że tutaj właśnie jakieś spełnienie marzeń faktycznie jest u Was na horyzoncie. Zobaczmy w takim razie tego pazia mieczy. Pazia mieczy, paź mieczy, paź mieczy. Dziewiątka pentakli. No faktycznie tutaj chodzi o jakąś kwestię uniezależnienia się. No ale też szóstka buław i koło fortuny. Wow, dwójka kielichów, śmierć i piątka kielichów. Kochani, wiecie co? Dla części z Was może to być kwestia faktycznie przyjścia jakiejś wiadomości. Wiadomości z propozycją współpracy, dwójka kielichów, albo, kochani, przyjdzie Wam właśnie jakiś pomysł właśnie na uniezależnienie się.
Dla części z Was, kochani, bardziej czuję to, że tutaj właśnie będzie kwestia rozwiązania jakiejś umowy albo zakończenia jakiejś współpracy z kimś, bo pojawia się jakaś inna szansa na to, żeby stać się niezależnym, na to, żeby stworzyć jakąś swoją przestrzeń, w której możecie odnieść sukces. Więc, kochani, część z Was naprawdę jest niezadowolona z miejsca, w którym obecnie się znajdujecie i faktycznie będziecie w lutym podejmować decyzję, że być może właśnie czas ruszyć do przodu i zrobić coś dla siebie, stworzyć coś swojego. Tylko, kochani, tutaj też pojawia się taka sytuacja, w której część z Was może obawiać się opinii innych ludzi i faktu, że kogoś zawiedziecie. I faktu, że kogoś zawiedziecie z rodziny, z bliskich, szczególnie mówię, jeżeli pracujecie dla jakiejś spółki rodzinnej, może martwicie się, czy właśnie te osoby sobie poradzą bez Was, albo jaki będzie ten odbiór. Dla części z Was może to być też kwestia wyjścia poza oczekiwania rodziców, bo nawet jeśli nie pracujecie właśnie w jakiejś rodzinnej spółce, tylko pracujecie, nie wiem, w jakiejś kategorii, w której rodzina uważa, że to jest super i tak dalej, a waszym marzeniem jest pójście w zupełnie inną stronę, to tutaj mam wrażenie, że jest kwestia też takich zawiedzionych oczekiwań, że boicie się, że jeśli pójdziecie swoją drogą, w swoim własnym kierunku, w kierunku swojej duszy, która was tutaj woła, to zawiedziecie czyjeś oczekiwania. I tutaj też jest właśnie lęk przed tym zakończeniem, przed tą zmianą ze względu właśnie na te oczekiwania innych ludzi i emocje innych ludzi. Myślę, że, kochani, tutaj bardzo przejmujecie się tym, szczególnie co rodzina ma do powiedzenia na ten temat. Ale kochani, no tutaj właśnie jest kwestia z paziem mieczy, że warto by było się jeszcze doinformować pewnych rzeczy, poszukać informacji, może dokształcić w jakiejś kwestii, bo tutaj pojawia się jakaś szansa, na zmianę i odniesienie sukcesu i takiego naprawdę dużego sukcesu w kwestii niezależności. No tylko kwestia tego, czy wy z tego skorzystacie. Co odchodzi do przyszłości? Ósemka mieczy. Mam wrażenie, że właśnie przez jakiś czas byliście w takim potrzasku, że nie widzę wyjścia z tej sytuacji, nie wiem, co mam robić, kręciliście się w kółko. Tymczasem to odchodzi do przyszłości i fakt, że tutaj w podstawie jest dziesiątka mieczy, dla mnie jest to ewidentna energia mówiąca o tym, że wy dokładnie już wiecie, co macie zrobić, że czas zakończyć sytuację, w której się znajdujecie i czas pójść jakąś swoją drogą. No ale z dziesiątką mieczy tutaj też jest właśnie ta kwestia takiego... A co inni pomyślą, a co inni będą mieli do powiedzenia na ten temat. No tutaj, kochani, mam wrażenie, że jest bardzo mocno kwestia opinii innych ludzi. Zobaczmy tą dziesiątkę mieczy. Kochankowie. Rycerz buław. No i król mieczy. Dokładnie, wymyślicie tutaj nad jakimś nowym początkiem i to jest bardzo, bardzo intensywne. No, serce Wam do tego naprawdę bije. Dla części z Was, kochani, boicie się, że tutaj jakieś stosunki z bliskimi zostaną po prostu przez to uszkodzone. Że ktoś będzie właśnie rozczarowany Waszymi decyzjami i tym, dokąd chcecie zmierzać. Może rodzice, może partner, partnerka, może jakieś Wasze środowisko, nie wiem, tutaj mamy tą cesarzową na spodzie, więc może chodzić właśnie szczególnie o energię mamy.
bądź kogoś od mamy strony, ale wygląda na to, że Wy chcecie tutaj podjąć decyzję, że czas ruszyć właśnie za jakąś pasją, za jakąś Waszą namiętnością, że czas zaryzykować, ale z Królem Mieczy, no właśnie, tutaj to wymaga odcięcia się, odcięcia od kogoś, od czegoś i to mam wrażenie, że Was troszeczkę tutaj przeraża, ale dla części z Was no widzę, że ta decyzja w jakiś sposób już gdzieś tam zapadła wewnątrz Was, aczkolwiek no z tą energią diabła troszeczkę jest tutaj takich lęków, które wychodzą na powierzchnię, takich obaw. Ten diabełek, który siedzi na Waszym ramieniu i szepcze, że nie dasz sobie rady, rozczarujesz wszystkich, daj spokój, nie rób tego i tak dalej. Także myślę, kochani, że mówię, gdzieś tam Wy wiecie, co macie robić, ale tutaj jest też kwestia zaryzykowania i myślę, że o to ryzyko tutaj się rozchodzi. Czy wy będziecie w stanie, że tak powiem, poodcinać się od czegoś, żeby osiągnąć swoje spełnienie i spełnić swoje marzenia po prostu. Dotyczące własnej kariery, pójścia własną drogą, własnego domu, mieszkania, czegoś takiego też. Mhm. No i właśnie, co macie w głowie, w sercu? No macie tego diabełka, tak? Czyli to, co powiedziałam. Mam wrażenie, że tutaj odzywa się wasze ego bardzo mocno, w styklu. Nie dasz sobie rady, nie poradzisz sobie. Nie dasz sobie rady finansowo. W ogóle co ty wyprawiasz, człowieku, tak? Daj sobie spokój, nie? Z diabłem, kochani, tutaj też właśnie jakieś takie przywiązanie do czegoś, takie dosyć toksyczne, niefajne, nie? Do kogoś, do czegoś, które blokuje was do tego, żeby być wolnym i pójść swoją własną drogą. No tutaj, kochani, jest troszeczkę takiej właśnie energii przede wszystkim blokującej. Zobaczmy tego diabła. Królowa buław. No, cesarzowa po raz kolejny. Kochani, tutaj coś z mamą albo faktycznie z małżonką, z małżonkiem, czwórka buław. Wiecie co? Cały czas ja mam tutaj taką energię, że wy mieszkacie z kimś, kto was blokuje. I nie wiem właśnie, czy mieszkacie jeszcze z rodzicami, u boku szczególnie tutaj mamy, albo jakiejś babci, cioci, kogoś takiego, może siostry dla części z was, nie wiem. I ta osoba was w jakiś sposób blokuje, ale tutaj może być też kwestia małżeństwa, moi drodzy, że właśnie to małżeństwo w jakiś sposób was blokuje przed tym, żeby pójść naprzód i sięgnąć po swoje marzenia. To jest to, kochani, co trzyma was w klatce. I wy, myślę, że na poziomie właśnie duszy sobie zdajecie z tego sprawę. Zdajecie sobie z tego sprawę i zdajecie sobie z tego sprawę, że musicie podjąć jakąś sprawiedliwą decyzję i to was bardzo mocno stresuje, bo wiecie, że to przyniesie jakieś zakończenie i że w jakiś sposób rozczarujecie drugą osobę, albo, kochani, też właśnie, że jakaś relacja być może wisi na włosku, być może właśnie, że to boicie się, że to się rozpadnie przez tą waszą decyzję i przez tą chęć pójścia naprzód. Boicie się, że te stosunki z tą osobą, że tak powiem, no w jakiś sposób ulegną destrukcji, zmianie i już nie będzie tak samo, albo nie daj Boże właśnie te relacje zostaną zerwane. Tutaj, moje drogie rybki, jest bardzo mocne odniesienie właśnie do relacji, w których się znajdujecie, że tutaj jakaś relacja albo jakieś relacje z innymi blokują Was przed pójściem naprzód, że tutaj boicie się tego rozczarowania i boicie się, że stracicie kogoś bliskiego, jeśli pójdziecie za tym, co Was pasjonuje. Mhm. Dlatego stoicie w miejscu, dlatego, kochani, stoicie w miejscu. Mhm. No i co przyniesie niedaleka przyszłość? Mamy dziesiątkę kielichów. To jest karta jeżeli długo i szczęśliwie, karta rodziny, karta społeczności, więc ja myślę, że tutaj coś właśnie w tej energii rodziny, bliskich będzie się rozgrywać. Zobaczmy tą dziesiątkę kielichów. O co tutaj chodzi? Dziesiątka kielichów. As pentakli, dziesiątka kielichów. Piątka buław, siódemka buław, eremita i rycerz mieczy. Dobre energie, może dosyć trudne, ale dobre. Kochani, wygląda na to, że tutaj bierzecie faktycznie sprawy w swoje ręce i ustanawiacie pewne granice. Ustanawiacie pewne granice i zaczynacie walczyć faktycznie o jakąś ścieżkę, która jest dla Was dobra. Wygląda na to, kochani, że mogą pojawić się jakieś trochę kłótnie w obrębie właśnie rodziny, znajomych i osób, które właśnie tutaj potencjalnie Was blokują. Bo ewidentnie tutaj część z Was zasiewa jakieś nowe ziarno, które potencjalnie może być Waszym spełnieniem, które może być Waszym i żyli długo i szczęśliwie. Zasiewacie coś swojego, ale w związku z tym, kochani, z piątką buław pojawiają się pewne konflikty, pojawiają się pewne niezadowolenie, pojawiają się jakieś kłótnie. Możecie spotkać się z trudnymi emocjami w stosunku do tej sytuacji, ale tutaj też, kochani, jest właśnie konieczność wyjaśnienia czegoś, mam wrażenie, i stanięcia w swojej obronie. Tutaj musicie jasno wyznaczyć granice po prostu, że to jest moje życie i ja będę decydować po prostu o sobie i mam nadzieję, że po prostu to wszystko zaakceptujecie, ponieważ ważne jest, mam wrażenie, żeby tutaj nie dać się ponieść emocjom. Starajcie się zachować spokój i w spokojny sposób wyjaśniać innym ludziom, bo myślę, kochani, że to wszystko jest naprawdę do zaakceptowania, że okej, jest tutaj taki jakiś rodzaj tego diabełka, ale to się zakończy, ale musicie podejść do tego z miłością, musicie podejść do tego z taką równowagą, nie dać się sprowokować, bo czuję, kochani, że właśnie z tą energią piątki buław ktoś być może będzie chciał sprowokować was, ktoś będzie chciał was, wiecie, przycisnąć do gleby, spowodować, że zmienicie zdanie, wpłynąć w jakiś sposób na Was. Dlatego tutaj, kochani, jest tak ważna ta siódemka buław, żeby utrzymać granice i mimo wszystko obronić swoją pozycję, obronić swoje zdanie i zostać przy tym, co jest dla mnie ważne, tak? Co jest dla Was ważne, moje drogie rybki. I zawalczyć trochę o to. Ale z drugiej strony, kochani, czuję tutaj, że ta właśnie takie wyjaśnienie merytoryczne będzie niezwykle ważne, żeby nie zachowywać się jak uparty dzieciak, że ja po prostu chcę i koniec, kropka, tylko żeby przedstawić być może jakiś swój plan, żeby w jakiś sposób wyjaśnić, o co chodzi, żeby też szczerze podejść właśnie do tych relacji, bo tutaj, kochani, tak jak mówię, jest szansa na przywrócenie jakiejś równowagi w tym związku, w tej relacji, w tym wszystkim, ale tutaj, kochani, wy musicie postawić się w swojej obronie, po prostu w swojej obronie. A czuję, kochani, że właśnie ta relacja trudna i to, co was tak blokuje, w końcu puści i będziecie mogli zachować spokój i też relacje się tutaj zdecydowanie poprawią, a wy z takim szczęściem i radością będziecie mogli pójść do przodu. Kochani, wasza energia, piątka mieczy. No i właśnie, kochani, na to uważajcie. Uważajcie, żeby nie robić czegoś za plecami innych. Mam wrażenie, że tutaj w wyniku właśnie takich lęków i obawy przed jakąś konfrontacją możecie robić coś po cichu, możecie chcieć coś kogoś oszukać, okłamać. Tymczasem macie tutaj do czynienia z bardzo intuicyjną osobą i myślę, że te tajemnice prędzej czy później wyjdą na jaw. Ważne jest, kochani, żeby się nie lękać, tylko stanąć w obronie właśnie tego, czego pragniecie. Zobaczmy tą piątkę mieczy. Dwójka buław. As mieczy, no właśnie, prawda, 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 prawda. I siódemka buław po raz kolejny. No i sąd ostateczny, wieża, wow, rycerz pentakli, fajnie. Mocne energie, ale bardzo takie uwalniające energie, co mi się bardzo podoba. Rybeczki, ewidentnie, kochani, tutaj musicie stanąć w prawdzie i w obronie samego siebie. Otwiera się przed Wami nowa ścieżka i Wy na tą nową ścieżkę jesteście gotowi. Tylko tak jak wspominałam tutaj, po pierwsze, nie bójcie się, nie lękajcie się, stańcie dla siebie i za sobą, ale też, kochani, tutaj jest ważne, żeby być szczerym wobec właśnie potencjalnie tej drugiej osoby, z którą tutaj macie do czynienia. Myślę, kochani, że to będzie ważne, żeby postawić właśnie te wyraźne granice i powiedzieć prawdę, nie ukrywać niczego, nie kombinować, tylko szczerze powiedzieć o tym, co Was blokuje, od czego chcecie się uwolnić i jaki macie plan na przyszłość. No i wygląda na to, kochani, że ta prawda właśnie Was wyzwoli. Ta prawda sprawi, kochani, że poczujecie się pewniej i że jakiś rodzaj możliwości i zasiania jakichś ziaren na przyszłość stanie się dla Was możliwe, ponieważ, kochani, wyzwalacie się, uwalniacie swojego ducha i z jakichś takich ograniczeń. Myślę, moi drodzy, że to będzie oczywiście szok dla tych, z którymi tutaj macie do czynienia, ale no ważne jest, żeby iść za głosem swojego serca, przestać leżeć i pachnieć i myśleć, tylko faktycznie wziąć sprawy w swoje ręce i wymanifestować piękny nowy początek, stabilizację. A widzicie, kochani, tutaj z tym królem i królową pentakli może tutaj też się szykować dla Was jakaś nowa współpraca z kimś, która okaże się bardzo korzystna dla Was finansowo i stabilizacyjnie. A może jest to kwestia właśnie tych osób, z którymi tutaj macie do czynienia. Może te osoby, kiedy poznają Wasz plan, wesprą Was w tym wszystkim i również wesprą Was i finansowo, i emocjonalnie i, kochani, sprawy pójdą lepiej niż myślicie, bo czuję, kochani, właśnie, że ten diabeł jest przede wszystkim w Waszej głowie, że tu jest dużo lęków i tego, jak to wszystko będzie wyglądać, a może się okazać, że wcale tak nie będzie źle. Może okazać się, kochani, że jednak spotkacie się ze zrozumieniem właśnie bliskich i potencjalnie na początku może być burzliwie, ale kochani, jeżeli mówię, staniecie w prawdzie i obronicie swoje granice, kochani, to tutaj czeka Was wolność i czeka Was spokój.
I to jest to. Nie ma co ukrywać, po prostu bądźcie sobą. Bądźcie sobą i realizujcie swój plan. Kochani, co z zewnątrz? Księżyc, tajemnice, sekrety, iluzje, ale też ogromna intuicja. Zobaczmy ten księżyc, wiecie? Zobaczmy, zobaczmy. Siódemka pentakli, szóstka kielichów i trójka pentakli. Rycerz mieczy, dwójka kielichów, as kielichów. I to jest to. I to jest to, moi drodzy. Dla części z Was myślę, że to jest kwestia też jakiejś niewiadomej w sensie, że osoba, z którą macie do czynienia, czy to jest właśnie rodzic, czy to jest partner, partnerka, czy ktokolwiek, ta osoba nie miała zielonego pojęcia, że Wam jest tutaj źle. Ta osoba nie miała o tym pojęcia. I myślę, że kiedy wyjaśnicie jej wszystko, to będzie początek zupełnie nowej relacji dla Was. To będzie zupełnie nowy początek Waszego partnerstwa i Waszej współpracy. To właśnie, to zostanie zrównoważone, a wszelkie trudne więzy zostaną urwane, rozerwane. Kochani, powiem Wam tak, że jeżeli faktycznie są to rodzice, mam wrażenie, że pracujecie w jakiejś rodzinnej firmie albo mieszkacie jeszcze z rodzicami i tutaj właśnie taka sytuacja ma miejsce, to czuję, kochani, że właśnie rodzice robili wszystko, naprawdę wszystko, z czystej miłości i z takiej dbałości o Was, żeby Wam było dobrze, tak? Żeby na starość mogli poczuć się bezpiecznie, że Wy macie bezpieczną posadę, bezpieczny dom, bezpieczną firmę i oni budowali to dla Was, tak? Więc nawet nie mieli pojęcia, kochani, że właśnie, że coś jest nie tak i że Wy niekoniecznie czujecie się w tym szczęśliwi. Ale jeżeli wyjaśnicie to wszystko, to tak jak widzicie, kochani, tu jest jakiś nowy początek między Wami. Nowy początek, który sprawi, że relacje między Wami zdecydowanie się poprawią. Więc czuję, kochani, że tutaj wszystko przede wszystkim jest w Waszej głowie. I fakt, że właśnie ukrywacie pewne sprawy, to komplikuje. Więc jeżeli wyjdziecie z tą prawdą, naprawdę sprawy się nieźle poukładają. I to widać. Tak samo, kochani, jeżeli to jest partner, partnerka, mam wrażenie, że tutaj partner, partnerka, nie wiem, ograniczając Was w jakiś sposób zawodowo, przyjmując wszelkie obowiązki finansowe na siebie, chciał Was w ten sposób bronić, chciał w ten sposób, nie wiem, sprawić, żebyście mogli skupić się na wychowaniu dzieci albo na jakichś innych sprawach domowych. On czy ona, ta osoba po prostu czuła, że robi to dla Was, że to buduje Waszą wspólną przyszłość i nie miała pojęcia po prostu, że Wy w tym wszystkim czujecie się niekoniecznie dobrze. Więc wygląda mi na to, moi drodzy, że po rozmowie faktycznie tutaj no, będzie to porozumienie, będzie to uleczenie, będzie się to uwolnienie od tych niepewności, bo tutaj właśnie jakieś iluzje spadną, niepewności, tajemnice i wszystko stanie się klarowne. I wiecie, o co chodzi, po prostu poprzez tą klarowność, poprzez tą prawdę otworzycie się na zupełnie nowy rozdział. Dobry rozdział dla Was, gdzie będzie panować równowaga, gdzie będzie panować wzajemne wsparcie.
Piękna energia. Kochani, notabene dla części z Was tutaj niespodziewanie może pojawić się ktoś z propozycją dla Was. Może to być ktoś z przeszłości, może to być jakiś przyjaciel, może to być znajomy, albo może to być zupełnie nowa osoba, z którą po prostu poczujecie taki vibe, jakbyście się znali od zawsze, wiecie, o co chodzi. I myślę, kochani, że mimo, że tutaj to będzie ktoś, kto nowy wpadnie do Waszego życia, albo ktoś, kto nagle wyskoczy niczym Filip z konopi, myślę, kochani, że tutaj będzie jakiś potencjał na zbudowanie czegoś, więc jeżeli to jest kwestia współpracy z kimś, to wygląda mi na to, że ta współpraca będzie naprawdę bardzo, ale to bardzo, bardzo korzystna. Tutaj wszelkiego rodzaju ważne informacje będą do Was płynąć, wszelkie wyjaśnienia, tutaj nie będzie nic ukrywane, tylko z tego tytułu, że tutaj pojawi się coś niespodziewanie. No i tak jak mówię, nowe partnerstwo, być może połączone z jakąś miłością, jeżeli jesteście singlami, no ale to jest właśnie rodzaj propozycji, który ostatecznie uwolni Was z tego, co Was blokuje i przyniesie Wam uwolnienie i nowy początek. Tak, śmierć, transformację, dokładnie. Więc jest tutaj szansa na fajne, fajne partnerstwo. Dokładnie, mag i sprawiedliwość, widzicie? Czyli to jest spełnienie Waszych manifestacji, jakiś kontrakt, umowa, coś, co przyniesie Wam Waszą taką sprawiedliwość. No i kochani, nadzieje bądź obawy, śmierć. Macie nadzieję, że właśnie coś się kończy i nowy rozdział się dla Was rozpoczyna. Nowy, który będzie lepszy, który będzie bardziej korzystny i który będzie, że tak powiem, bardziej obfity w przynajmniej takie poczucie spełnienia przede wszystkim dla Was. I czuję, że tak będzie, ponieważ tutaj końcową kartą jest czwórka buław. Czwórka buław mówi jako rada, skup się na tym, co jest stabilne dla Ciebie. Skup się na właśnie czy relacjach, czy budowaniu swoich solidnych fundamentów na przyszłość, ale tutaj, kochani, jest jakiś rodzaj świętowania na koniec. Na pewno sprawy z mężem, z partnerem, jeżeli właśnie ta osoba gdzieś tam Was blokowała, czujecie, że Was blokuje, się poprawią. Stosunki z rodziną jak najbardziej się poprawią. Wy idziecie, kochani, w lepszym kierunku, budując właśnie swoją przestrzeń, w której będziecie czuć się dobrze. Dla części z Was może być jakieś nowe mieszkanie na horyzoncie, jeżeli chcecie się wyprowadzić do rodziców, ale czwórka buław jest piękną energią świętowania, stabilizacji, spełnienia, radości, więc to jest to, kochani, co Was czeka tutaj na koniec. Zobaczmy tą czwórkę buław. No, czwórka mieczy, ósemka mieczy, no i mag, dokładnie. Piątka pentakli, dziewiątka buław, paź buław. Kochani, powiem Wam tak, faktycznie tutaj jest kwestia uleczenia tego, co było trudne, wyjścia poza strefę komfortu, ale przede wszystkim ten mag pokazuje mi, że bierzecie sprawy w swoje ręce, że zaczynacie wierzyć w swoje marzenia, zaczynacie wierzyć w pewne sprawy, które które gdzieś tam kiedyś Was blokowały, tak? Wierzycie w siebie, w swoje możliwości i zaczynacie manifestować swoje szczęście. I kochani, wygląda na to, że tutaj też właśnie blokujecie jakieś poczucie braku, więc jeżeli tutaj była kwestia, że jestem niewystarczający, że z czymś sobie nie poradzę, że finansowo sobie nie poradzę, to tutaj też ta energia jest w jakiś sposób blokowana, tak jakby się mówi, nie, ja nie pozwolę sobie tak myśleć, ja nie pozwolę sobie w ten sposób myśleć o sobie, o swojej przyszłości. Ja chcę zaryzykować, ja chcę pójść tą nową drogą i zobaczyć, dokąd mnie doprowadzi. A prowadzi, kochani, faktycznie w kierunku budowania jakiejś stabilizacji. Tylko ważne jest tutaj, po raz kolejny powiem, żeby wszystko było jasne, żebyście nie unikali jakiejś konwersacji, żebyście nie unikali jakiejś odpowiedzialności. Słuchajcie głosu intuicji, idźcie za swoimi pomysłami. To jest to, co, kochani, przyniesie Wam szczęście, rozwój, uwolnienie, dokładnie i taką równowagę również na poziomie finansowym. Więc wygląda na to, kochani, że naprawdę bierzecie, mówię, sprawy w swoje ręce i otwieracie się na jakiś nowy rozdział. To jest początek, kochani, to jest początek oczywiście, początek jakiejś nowej współpracy, początek budowania swojej własnej firmy, początek pracy w nowej firmie, początek, kochani, jeśli chodzi o inwestycje w swój dom, w swoją przestrzeń, ale kochani, tutaj wszystko zależy od Waszej wiary i od Waszej wolności. Nie pozwólcie, żeby cokolwiek Was ograniczało. Ja sobie dołożę jeszcze może jedną kartę tak na koniec. No chyba że będę potrzebowała, to wyciągnę więcej. No właśnie, król pentakli, nie potrzebuję więcej, wiecie? <laughs> To jest to, kochani. Stabilizacja finansowa, poczucie bezpieczeństwa, budowanie przyszłości, ale też solidne plany na przyszłość. Kochani, to jest ważne, żeby opracować porządny plan. Opracować porządny plan i trzymać się tego planu. A kochani, no pieniądze będą płynąć w Waszą stronę, będzie ta stabilizacja, będzie solidna przyszłość. No kochani, no właśnie, pomysły, szczęście, radość, sukces. Mhm. Do przodu, do dzieła. Mhm. Do dzieła, kochani. Co jest na spodzie? Mamy wisielca, piątkę kielichów, króla monet i dziesiątkę buław. Dokładnie, kochani, zaczynacie patrzeć na to wszystko z innej perspektywy, bo to, co sprawiało, że czujecie taki żal, poczucie żalów, tak naprawdę wcale może takie nie było, tak? Może baliście się tutaj rozczarować kogoś, ale okazuje się, że właśnie no tutaj mam wrażenie, że nie ma tego rozczarowania, że to rozczarowanie, ta obawa przed rozczarowaniem była tylko w waszej głowie. Jedno jest pewne, zakończacie właśnie jakąś jedną sytuację i otwieracie się na coś, co jest takim waszym marzeniem. Tutaj faktycznie też potencjalnie jakieś partnerstwo na horyzoncie, ale widzicie, inwestycja w coś, co kochacie, albo w jakąś nową drogę, w jakąś nową rzecz, nie wiem, cokolwiek, nowe miejsce do zamieszkania, będzie prowadzić Was w kierunku szóstki buław, czyli w kierunku no, sukcesów, szczęścia, zadowolenia. Tylko właśnie utrzymajcie swoje granice. Tu jest ważne, kochani, żeby naprawdę trzymać się swojego planu, żeby wykreować w swojej głowie to, co naprawdę chcecie i podążać za tym. Ale patrzcie, tutaj mamy też króla i królową buław, więc faktycznie polepszenie w sprawach małżeńskich, w sprawach związkowych, ale też potencjalnie jakaś nowa osoba na horyzoncie, no być może z którą połączy Was coś więcej niż tylko praca i finanse. Także bardzo obiecujący miesiąc, kochane rybki, przed Wami. Oczywiście wyciągnę Wam jeszcze kartę wyroczni na koniec i zobaczymy, co tutaj jeszcze wyjdzie. By the book, czyli według książki, czyli według zasad coś musi zostać zrobione też. Zgodnie z zasadami. Karta numer 11, strona numer 17. Te numery mogą być dla Was ważne. Przestrzeganie reguł społecznych, konformizm, szanowanie zasad kulturowych i rodzinnych, uniwersalna prawda. Takie są pojęcia ogólne. Dobra, już Wam czytam przekaz na pracę. Możesz liczyć na zwrot inwestycji. Do czegokolwiek dążyłeś, czy to jakieś marzenie, umiejętność, czy praca, do której jesteś stworzony, jest w zasięgu ręki, jeśli tylko będziesz działać według zasad. Nie musisz ponownie odkrywać Ameryki, żeby odnieść sukces. Podążaj śladami osób, które osiągnęły to, do czego dążysz. Możesz nauczyć się wiele poprzez obserwację już działających struktur. Twoje kreatywne pomysły mogą współgrać z potrzebami świata, aczkolwiek nie daj się skusić niecierpliwości i chęci pójścia na skróty, żeby osiągnąć cel szybciej. Trzymaj się tego, co wiesz, że działa, a przyciągniesz obfitość. No i pięknie. Piękny przekaz na koniec, moje drogie rybeczki. Cóż mogę powiedzieć? Wszystkiego dobrego Wam życzę, powodzonka, udanego miesiąca. No i pewnie widzimy się za niedługo. <laughs> Buziaki. Pa, pa.